Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem oczywiście Szczypson, jest ze mną dzisiaj Davik. Tak jak w każdym odcinku zresztą.
Eluwina. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, witamy bardzo serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry. Witamy w kolejnym odcinku y, z LEGO Batman. LEGO Batman po jednym dniu przerwy niestety, ponieważ nie wyrobiliśmy z wczorajszymi odcinkami, żeby nagrać dla was. Y, niestety było dużo pracy związanym z czymś innym, y, ale to myślę, że nie jest jakiś wielki problem. No, musicie docenić też to, że walimy jednak na dwa kanały, więc to jest, no nie takie łatwe. Dobra, słuchajcie, w poprzednim odcinku na kanale Dave'a, jeżeli nie widzieliście, to powinniście zobaczyć, ponieważ tam ukończyliśmy pierwszy epizod, więc koniecznie musicie zobaczyć, jak się zakończył pierwszy epizod, jak pokonaliśmy człowieka pytajnika i człowieka dwie twarze. W dzisiejszym odcinku wybierzemy się do rozpoczęcia drugiego e, epizodu. Szczerze ci przyznam, że nawet mega fajnie to wyszło, że teraz jeżeli drugi epizod będzie miał tyle samo części, to u mnie będzie tym razem zakończenie i rozpoczęcie, a u ciebie środki.
Tak. Mhm. No, prawda, to prawda.
To coś ciekawego. O, kurczę, że do... zawsze, zawsze ty wskoczysz do tego, ja nigdy nie potrafię wskoczyć do tego.
Znowu ja. <chuckles>
Dobra, rozpoczynamy drugi epizod.
Tak, ja.
Drugi epizod.
Ło!
Yy, wow.
Jaka animacja teraz.
Ale fajne, fajne, no.
Lot.
Fajne, fajne. Mega.
Zaczynamy. O, statek podwodny.
Dobra, o, łódź podwodna. Tak, kurczę, to są tak, naj...
I tutaj
to są tak ciekawe postacie w tym, w, w tym w LEGO Batman, że to jest szok.
Co jest? I kobieta kot.
No.
O nie, ten chłop jest zawsze taki przerażający, on jest taki malutki.
Tak, tak.
I pingwiny ma.
I ten, i ten, i ten jego pingwin. To jest straszne, że on nad nim cel...
Mhm.
Ja nie mogę.
Może strzelić w tego chłopa, co jest?
No. Pa jak mu klaszczą.
Wszyscy mu gratulują, proszę bardzo. Oj, no nie wiem, czy tak będą mu zaraz klaskać, jak go pokonamy.
<laughs> Dobra, on ma jakiś straszny plan, stary.
Oj, oj, oj. Krak.
On ma jakiś potężny plan, który mi się wydaje, że będziemy musieli zniwelować.
<unintelligible> A, że wszyscy wszystkie pingwiny tak będą miały.
O kurczę.
Tak, do i do całego świata chyba, tak?
Tak, i tam jest jakiś kryształ, widzę.
Tak, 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 właśnie.
Który on będzie sterował wszystkimi i oni chyba chcą zdobyć ten kryształ. I wiesz co, wydaje mi się, że ten kryształ będzie w... W jakimś yy, muzeum?
Możliwe, no, to prawda.
Teatr tam jest.
A, <unintelligible> tutaj rozdają te boksiki teraz i te pingwinki wszystkie wylecą teraz pewnie.
Tak, tak, i zaskoczą wszystkich. Rybę? Rybę? Wozem jeżdżą, rybę sprzedają. Kurczę.
O, pierwsza Catwoman, okej.
Dobra. Catwoman. Dobra, super. Pokonaliśmy...
Fajnie.
Pokonamy w sumie, pokonamy kobietę kot w tym odcinku. To jest super.
Lecimy z tematem, myślę.
Lecimy z tematem, tak.
Cutscenka.
O kurczę, widzisz tą dziurę w oknie? No nie.
Właśnie. To jest takie typowe dla kobiety kot, <unintelligible> właśnie to jest chyba ten?
<gasps> Ma ten kryształ.
Nie, to nie jest ten chyba.
Mm, wydaje mi się, że... Znaczy, to by było zbyt proste, gdyby on się okazał nagle być w pierwszym odcinku.
Prawda.
Bo teraz jedzie sobie, jedziemy, jedziemy z tematem.
Ale fajnie, taki wodny teraz jest pościg, że tak powiem. Coś su- super to jest, super, no.
Prawda.
Jak buziaka posłała nam.
Buziaczek tutaj.
<laughs> Ty, ja mam jakieś działko, widzisz to?
Okej, i teraz. Widzę, no, widzę. Ale ciekawe, czy będziemy jeździć w tym odcinku tymi pojazdami, czy nie?
Fajne.
Nie, tutaj jeszcze nie.
Zobaczymy, zobaczymy. Dobra, rozpoczynamy rozgrywkę. Y, tu można chyba...
Drugi epizodzik to jest.
Nie można chyba jednak. Dobra, pokonujemy ich. W ostatnim odcinku udało nam się zrobić na sto procent.
Widzę tematem.
Zobaczymy, czy dzisiaj też się uda. Jestem strasznie ciekaw. O, tu już widać, że można coś zbudować.
Dla Chyba dla ciebie, bo tak.
Strzelam, że to będzie dla ciebie. A, jednak dla mnie.
Dobra. Czyli budujemy.
Dobra, czekaj, tutaj...
Postaramy się to też zrobić na sto procent.
Postarajmy się, postarajmy się. Dobra, o, będę miał teraz tutaj... O, nie mogę wskoczyć, dobra. Chodzić będę po ścianach.
Masz ten strój, co się chodzi po ścianach, nie? Dobra.
Tak, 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 tak. Tylko gdzie?
Już szukamy takiego miejsca.
Tu.
O, tutaj, dobra.
Ty rozwalaj. O nie, co jest?
Z tej strony.
O, <laughs> coś się mi popsuło.
O, no. Coś no, no właśnie. I ty mi drabinkę chyba spuścisz na dół. Tak jest, dwie nawet.
O!
O, proszę bardzo. Dobra, to już tutaj elegancko wchodzę za tobą, proszę.
O, i tu znowu...
I tutaj a okien się nie da zniszczyć.
To jest takie naturalne... O, czekaj, tu jest coś na górze.
Patrz, okna się da zniszczyć chyba nawet.
O nie, spadłem na sam dół. Ty serio?
Bo to wchodź tutaj też.
Zniszczyłeś okno? Okno?
No. Chyba zniszcz.
Ale możesz wejść tam przez to okno?
Właśnie próbuję, ale czekaj. No mogę niszczyć to okno, poczekaj, ja mogę tak jeszcze?
Ale to tylko te...
O.
A czekaj, patrz, wszystkie możesz. Czekaj, ja tutaj też, ja tu też na dole dam.
Ale to nic chyba nie dało. Nie.
Wiesz, ale kasa, kasa.
O nie, też spadł.
Kasa.
Tak, to prawda, kaska się przyda.
Więc w sumie to dla tej kasy to w sumie warto chyba.
Trzeba zebrać dziurę, okej, i możemy iść do góry. Kurde, ale patrz, tam jest w środku, jest tam w środku kasa też, zauważ.
I tak, i tam jest box chyba. Będzie, mi się wydaje, mi się wydaje.
Też, że też w środku. Ej.
A czekaj, kurczę, to ja spadłem na dół. Da się wejść!
O, o! Jestem.
Tak, tak.
Ale tutaj nic nie ma, kurczę.
Czekaj, bo ja się pomyliłem i ja myślałem, że jestem tobą i mówię, co mi tak to nie działa dziwnie?
Nie, tutaj już nic więcej nie ma. Czyli to jest wszystko, co możemy tutaj mieć?
A nie...
To może gdzieś jeszcze na dole.
Dobra, trudno. Ale widzisz tam na... Tak, tam na dole właśnie wydaje mi się, że tam może być jakiś box.
O!
O, udało ci się tam wejść. Ja już nie będę próbował, ja tu pokonam tego typa, ale wydaje mi się, że tam jakiś box będzie.
Szukam, szukam, szukam. Nie ma nic, pusto.
Jeśli... To dziwne. Szczerze mówiąc, wydawało mi się, że będzie coś. Dobra.
Też, kurde. Trzeba iść tutaj. Jung.
Czekaj, bo tu trzeba na górę, widzisz?
Ale to chyba teraz będzie. Patrz, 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 patrz. Tutaj, stąd. No, stąd.
Aha.
Patrz. I tutaj będziemy to zrobić. O, cyk. A, to od razu sobie tak przeskoczę.
A, kurczę, no faktycznie, Dawid, ty to masz rację zawsze. Patrz, tu można znowu przez okna wejść. Widzisz?
Ale to są, widzisz, ale to jest potrzebny ten, co niszczy szkła.
A, tak, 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 tak.
Widzisz? Teraz nie mogę.
Może go zaraz tu gdzieś będziemy mieli. Albo to będzie trzeba przejść.
Oby, oby.
Tam na pewno już jest box, tam to już jestem pewien na sto procent.
No. Okej, teraz mamy tutaj schody. Znaczy jakie schody? Tfu, drabinę. Cyk, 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 cyk. I lecimy do góry.
Dobra.
Aha. Jesteśmy teraz wyżej.
Ile, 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 ile to trzeba przejść i się namęczyć, żeby wejść na dach, nie? <laughs>
Prawda. <chuckles>
Dobra, rozwalam ich wszystkich.
Okej.
Zobaczymy, czy uda się sto procent zrobić.
No, dobra.
Aż kurczę, będę się cofał po te pieniążki.
Ale patrz, ale mamy już dużo pieniążków. Dopiero poziom się zaczął, a my tutaj...
Całkiem sporo, całkiem sporo, tak. Jeżeli nie będziemy ginąć, to myślę, że jesteśmy w stanie te sto procent zrobić. Wydaje mi się, że każdy poziom jest zrobiony w taki sposób.
O!
O, możesz latać sobie.
Że da się.
W taki sposób właśnie, że...
Ja wiem, że w LEGO też są takie bo-, bonusy, że jak masz te czerwone klocki, to ci one dodają na przykład razy dwa kasy. Albo razy cztery nawet.
O.
Więc czerwone klocki też trzeba zbierać.
To nie wiedziałem.
Dobra, przelatuję tutaj. I buduję ci mościk.
Wow, ale... Bo budowniczy z ciebie teraz, niesamowity. <laughs>
Trzymaj, byczku.
Dobra, już se wchodzę.
Wskakuj.
O, dobrze, że ta kasa się rozsypała tam, a nie tutaj na tym moście, by spadło wszystko na dół.
I lecimy. Okej, tutaj dwóch, dwóch facetów szybko pokonamy.
Dobra. Jo, jak polecieli.
O, tu kolejni w, w turbanach. Choby w Indiana Jonesie.
<laughs> Właśnie, no.
Dalej.
Ej, w ogóle... My już wiemy, jak będzie to wyglądać, ale chciałbym się spytać was, widzowie, jakie części LEGO najbardziej chcielibyście zobaczyć?
No.
Tak najbardziej, najbardziej? Mogą być te, które już graliście, bo wy na pewno wiecie, kurczę, które są najfajniejsze. My mamy jakiś pewien plan na to.
Prawda.
Ogólnie to chcielibyśmy przejść ich jak najwięcej tych części LEGO. Yy, I, i myślę, że to wam się spodoba, bo, bo nam się też mega fajnie to nagrywa i, i wydaje mi się, że to jest dość ciekawe.
No, najlepiej wszystko. Wszystko.
O, pa, otworzyło się tu...
Boksik? Autko jakieś. Autko masz? Jezus, co to jest?
Co to jest? Kosiarka, stary! <laughs> Nie wierzę.
Ja.
Jakie tu rzeczy trzeba zrobić, żeby w ogóle, kurczę, nie wiem.
Co to tutaj chodzi? I za to będzie boksik. A, wiedziałem.
Tak jest, dobrze. Wracając, wracając do tego, co mówiłem, to...
Mamy pierwszego, to jest pierwszy.
A, czekaj, czy tutaj tak dasz radę wskoczyć, czy tu na przykład z auta trzeba wyskoczyć, albo nie? Ty, a może musisz tu podlecieć z tego?
No, no, no właśnie, właśnie. Spróbuję. I zium. Dobra, mamy to.
Dobrze, dobrze, dobrze jest.
Jest pierwszy nasz.
Dobra. E, wracając do tego, co mówiłem. E, no napiszcie po prostu w komentarzach, co, co chcielibyście najbardziej zobaczyć, jakie części LEGO, bo nam się po prostu to mega fajnie przechodzi i mamy dylemat, jaki zrobić następny. Mamy pewien jakby...
Prawda.
Y, pewien, jak to się mówi? Pewien y, pomysł i, i wiemy, którą chcielibyśmy chyba zrobić najbardziej, ale potrzebujemy takiego waszego potwierdzenia, więc myślę, że wam się i tak spodoba to, to LEGO, bo on, mi się, ja już się nie mogę doczekać.
Piszą w komentarzu, jakie Lego by chcieli zobaczyć następne. Dobra, ja tutaj muszę przelecieć. Tutaj nic. Tutaj ci muszę chyba to zrobić. O.
Tak, chyba tak.
Dźwig. Co jest? Ale nie, czekaj, nie mogę dalej? Mogę, o.
Jeszcze, jeszcze, może, może, no.
Jak ty będziesz chodził po tym?
Nie mam pojęcia. Aha!
Ja.
<gasps> Nie, to jest niemożliwe!
<laughs>
Co tu się wydarzyło teraz?
Nie mogę, kurde. Ale to by było śmieszne, jakbym mógł to jeździć tak. Dobra, chodź.
A, a, a nie mogłeś? Nie mogłeś chyba, co?
Nie, nie mogłem.
Szkoda. O, tu jest box!
Ej, tu jest kolejny bok.
Ale jak do niego wejść, to nie mam pojęcia.
Aj, wydaje mi się, że od góry jakoś. Czy nie?
Też mi się tak wydaje. Ej, kobieta, kobieta kot.
A, już tu jest! Ty stary, a my nie mamy sto procent.
Tak, tak znienacka. Znienacka na Jacka, dobra, walimy ją.
No nie, tak, <laughs> z nienacka na Jacka, no dokładnie. Ty, jak ona skacze, to jest niemożliwe.
Ale ma mało, koniec, ucieka.
Dobra.
Ona będzie miała skoki pewnie duże.
A, no to jest, to jest, to jest skok dopiero.
No właśnie.
Kobieta kot, kurczę.
Chyba nie zrobi nie można zniszczyć.
O, faktycznie.
Może coś o, ale patrz, jak nam mało brakuje.
O, dużo kasy.
Ej, z każdym levelem na, następnym coraz lepiej nam to idzie.
Tak.
Dobra, ja tylko kładę i tobie to kładę.
Lepiej, no, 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 to prawda.
Proszę bardzo. Ała, no ty kurczę. Niewdzięczniku. Dobra. Zapraszam Toastmeistera.
Dobra, już lecę, już lecę.
To jest kolejny strój dla ciebie. Chodź, chodź.
Pa, uwaga, skaczę! I... O, dobra, doskoczyłem.
Dobra.
Dobra, tu jest jakiś nowy ten. Tu będę chyba sterował tym... Yy... No, co mi nie chciało skoczyć? Tu będę sterować yy, jakimś autkiem, czy... Czekaj, mogę tam wejść? Chyba nie.
Nie, to nie. A i tutaj...
Ej, dlaczego miałem się zmienić w tego, skoro nie mogę nic z nim zrobić tutaj? Ej, no rozwalamy tutaj.
Poczekaj, zaraz zobaczymy. Ja tutaj pozbierałem sianko.
Jest jakiś... Mamy mrożnik razy dwa w ogóle, zauważyłeś?
Tak, właśnie nie wiem dlaczego. Czekaj, czy teraz też będzie? Nie, teraz już nie ma. Był na chwilę tylko.
No, jakiś taki... Chyba że to ja mam mnożnik. A widzisz, koło mnie jest... Albo nie, już nie?
No.
Nie wiem, nie, nie rozumiem tego.
Wiem.
Ale patrz!
A, nie, musisz mieć ten strój, patrz. I tutaj wejść, patrz, wejść tutaj.
No tak. No tak, tylko dlaczego mi tutaj, wiesz, dlaczego to było tam, żebym się zmienił? <gasps> Na górze ty się będziesz mógł zmienić. Widzisz?
Widzę, widzę właśnie, no, w tego sapera takiego, co bomby daje.
Mhm, tak, tak, tak.
Ja wchodzę już tam.
Czekaj, ja się zmienię, bo ja czuję, że będę już potrzebny na, na tamtym, tamtym y, jakby... Y, typie.
Dobra, a ja sobie wejdę.
Ty, jak, jak on jest silny, obróciłem go i on dalej, wiesz. Dobra.
No właśnie widzę. Dałem mu jeszcze jednego ciosa. Ej, co ja robię? Co ja robię? <laughs> Patrz, co ja robię.
Ej, ty się przebrałeś za... Nie wiem, co ty robisz.
No. Ała. Jestem liścia jeszcze.
Wyglądasz teraz jak, jak ta kobieta kot trochę. O kurczę, tu można jeździć.
No, dobra.
Ale w sumie to by przydało się tam wjechać po ten, ten.
O, ja mogę tutaj to rozwalać.
O, czekaj, ja tu mogę coś zrobić przy tym.
O nie.
Aha, dzięki, Dave, dzięki.
<laughs> No ale to, kurczę, mogę się przesunąć.
<laughs> No mogłem.
Dobra. Masz autko.
Dobra, o i teraz mogę tutaj zacząć, zacząć nim sterować. Okej, dobra, muszę, muszę wjechać tu do środka.
E, na dół. Chodź, chodź, ja wiem.
Zbier te, zbierz te pieniądze. Zbierz te pieniądze, które są nad, nad tym tym.
Dobra. Nie wiem, czy to mi się uda, bo tu nie mogę tak skoczyć wysoko, kurde. Musisz najechać na to.
Wiem, wiem, ale zbieram hajs, wiesz?
Okej. Chyba...
Zależy mi na nim, dobra. Czekaj, czekaj, kurczę, muszę to wymierzyć.
Wykręć.
No nie, jaki ten... A jak ciężko jest tym sterować w ogóle.
Toastmeister. Dawaj. Dobra, jedno już chyba masz na pewno.
Udało się, udało się, udało się.
Okej, teraz drugie.
Dobra, już myślałem, że się nie udało, już byłem tak zestresowany.
Drugie. Okej, jest drugie. Mamy drugie.
Dobra, drugim to już, drugim to już byłem mistrzem.
O.
<laughs>
Dla mnie. Czyli tutaj szybkie bomby.
Dobra.
Pyk. Pyk. Już możesz wyjść chyba z samochodzika.
Chyba ta. <laughs> Czekaj, jak ja mogę z tego wyjść?
<laughs> Patrz co ja...
O dobra, udało mi się chyba. <gasps> Nie.
Dawaj, chytaj się liny. Chytaj, chytaj się liny.
O, i ty mi będziesz mógł teraz na te pieniądze dać.
No, ej, w sumie? Czekaj.
O, czekaj, czekaj, spuściłem się niechcący. Czekaj, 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 gdzie jest to?
Chodź.
Tu?
Tak? Nie.
No, mogę się spuścić lekko. O, dobra.
O!
No już tak niewiele nam brakuje.
No mało brakuje.
Ała, prawie zostałem tam.
O kurde.
<laughs> Dobra.
Okej.
Spadam. O nie, rozwaliłeś to, zamiast wylądować.
O nie. Dobra. Tylko musieliśmy przejść tym, nie wiem, czy to będzie jeszcze potrzebne. Tutaj coś trzeba... O nie, czekaj, bombę przez środek postawiłem. Tutaj bomba nie...
No, nic tu nie trzeba było zrobić niestety. A, będzie trzeba coś zbudować.
Tam jest. Patrz, mamy, mamy poziom? W sensie ten, ten?
No już jesteśmy tak blisko.
O, jest.
Tak jest! Drugi raz, drugi raz, Dawid. No nie no, my jesteśmy już mistrzami.
Tak jest. Dawaj.
Dobra, u...
Okej.
O!
Okay.
Co to są netoperki?
Cud.
Aha, tam trzeba było zeskoczyć.
Dobra.
Wow, tu jest jakiś kolega niesympatyczny. O, mnożnik razy... Jakie mnożniki mamy teraz, widzisz?
Pięć. No a właśnie nie wiem dlaczego. Dlaczego tak się dzieje?
Chyba przez to, że mamy superhero po prostu, wiesz?
Źle. O, tu jest ten klocek, kurczę, go nie zbierzemy.
Myślę, że to...
Ajajaj, jaki niefart.
Ajajaj, no, no, no.
I to jest kolejny zbir. Co jest? Cutscenka jakaś, okej.
Dobra.
Moment tutaj.
Catwoman. Patrz, ona ma ten, ten szafir. Trzeba go zdobyć. Trzeba go zdobyć koniecznie.
Trzeba, musimy... A, klepią mnie. Patrz, ile ma teraz H P, nie miała tyle wcześniej, miała tylko cztery punkty zdrowia. A teraz dziesięć.
O, faktycznie, no. No czekaj, rozwalam to wszystko, mimo że już mamy sto procent, to ja nie wiem, to jest jakiś taki nałóg, że te pieniądze to ja lubię zbierać.
Dobra. Trzeba mieć jak najwięcej pieniążków, bo...
Pa, ma jakąś smycz, smycz ma, ma, ma jakąś.
Okej, teraz musimy wejść do góry do niej. Nam odskoczyła troszkę. Ale jak skacze w ogóle...
O, wróciła, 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 wróciła.
Wolimy jej ciosy.
Ale dobra, łatwo idzie ją oklepać.
Prawda.
Kurczę, my jesteśmy potężni, mamy tylko osiem serc w sumie łącznie, a ona ma tak dużo i patrz, jak my ją robimy, jak chcemy.
No.
Kurczę, pa, dwa ciosy, nie ma, nie ma jej po prostu.
Ło, dostała dwa hity od razu. Dobra, wskakujemy tutaj.
O, pa, lecą na parasolkach.
Chłopcy tutaj, chłopcy radarowcy w turbanach. Okej, dostają potężne cioski.
Nie zdążyli wylądować nawet.
Kurde, od razu uciekła. O nie, ja tutaj bombę postawiłem.
<laughs> A nie. <laughs> Sam żeś se pułapkę zrobił.
Dobra, wskakuję. O nie, zszedł na dół.
No nie, dlaczego?
Gdzie jest ta nasza babeczka? Jak skacze, no nie.
Ajajaj, to jest tak... No dobra, wejdź pierwszy, wejdź pierwszy, wejdź pierwszy.
Poczekaj, bo się blokuje, okej. No nie, ona teraz będzie skakać.
A pa, zeskoczyła na dół. No nie, no tak... Ajajaj.
Dobra, ja będę u góry, ty bądź na dole może.
Ale i tak trzeba coś tu zrobić chyba.
Trzeba ją jakoś przyciągnąć.
Dobra, pa, walę ją, walę ją. Ciekaw jestem, co by się stało, gdyby w bombę wskoczyła.
Kurde. Właśnie też jestem ciekaw, ale... O, jest na dole.
O, widziałem boksa.
Okej, okej. Ona jest tutaj dalej teraz. Kurde.
Dobra, znowu trzeba rozwalić tych typów.
Ale jak skacze w ogóle, jak ucieka.
Tak, no nie, no jest strasznie, strasznie.
Góry.
Nie do złapania, ale tu chyba na górze trzeba się z nią... O, dobra.
<chuckles>
Dlaczego to ja dałem jej cios, a to z tobą jest cutscenka? Nie rozumiem. <laughs>
No. O kurde.
Uuuu.
<chuckles> Ty masz y, Emilię w Minecrafcie, to ja mam Catwoman tutaj.
<laughs>
<chuckles> No ale...
Ale ona cię zaraz w konia zrobi.
Nie. Najp- biznes przede wszystkim. No wiesz co, Tościk, ale z ciebie fight łapa. <chuckles>
To, to, dobra, już nie będę mówił co.
<chuckles> Dobra. Nie, ale to jest jej kot. No i co my z nią zrobimy teraz?
Miała to przemyślane. O nie.
Że teraz? No i właśnie takie są...
Dobra, udało się.
Dobra.
Wykonaliśmy to, ale co, złapaliśmy ją? W sensie, że, że co, że pokonana?
No tak.
I do więzienia?
Chyba nie mam pojęcia szczerze. Ale level complete. I mamy znowu nazbierane sto procent.
No dobra.
sto procent jest, jest super hero kolejny, więc ach, let's go.
Tak.
Lecimy z tematem.
Tak jest, dobrze, dobrze jest.
Okej, tutaj ile mamy tych boksików? Hero Super Kit. Właśnie o co z tym chodzi? dwa na piętnaście. Nie wiem, co to jest właśnie.
Nie wiem, nie wiem też. Ale dobra, zobaczmy ile pieniędzy.
Tutaj na sześćdziesiąt.
Patrz, ile będziemy mieli siana! Prawie trzysta tysięcy.
Uuu, trzysta koła, dobra. Jest gituwa.
Co jest grane? Dobra, no jesteśmy bogaci teraz. Ty miałeś trochę więcej ode mnie hajsu ostatecznie.
Dobra.
Hmm?
Ty chyba zginąłeś te dwa razy, nie? Ja chyba ani razu.
Tak, możliwe.
Okej, mamy. Tylko jeden punkcik, więc troszeczkę lipa.
Tak, no, no trudno. No ale dobra, wracamy do Batcave'a. Ja wam dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. Widzimy się w następnym odcinku. E, zobaczymy, czy jutro, mam nadzieję, że tak. Chcemy, chcemy z tym lecieć jak najczęściej, ale nie zdziwcie się, jak po prostu jakiś dni nie będzie odcinka, ponieważ robimy też inne kanały i po prostu y, czasami czas nie pozwala. Ale tyle w tym odcinku. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia na następnym odcinku u Dave'a, więc koniecznie do niego wbijajcie. W opisie jest link do playlisty, gdzie możecie obejrzeć wszystkie odcinki po kolei. E, do zobaczenia. Trzymajcie się. Na razie. Pa, pa.
Hello.